Witam was kolejny raz w Battlefield trzy. Dobra, to jest operacja Metro po raz kolejny. Dobra, zobaczymy po stronie U S A. Zwykle będę miał lagi, nie zabiję nikogo. Chociaż już mam jednego killa. Gdzie źle zacząłem nagrywanie. I podczas nienagrywania zabiłem jednego. Dobra, gdzie tutaj jesteśmy? Gdzie jesteśmy? Tracimy kontrolę nad celem! Nie zabijesz mnie! Jestem niezabijalny. No, prawie. Dajmy na to. Ech, jakie lagi, jakie lagi. Ostatnio nie nagrywałem praktycznie w ogóle Battlefielda. Po prostu mam za duże lagi i tyle, no. Nie wiem, co się stało. Dobra. Tego gościa zobaczymy, a na rozstawieniu się zrespimy. Ale ja rymuję. Się ja rymuję, podaj mi kija, to... Okej, tutaj... Grenades! Zabiję kogoś? Tam widziałem chyba jakiś gość podskoczył. Dobra, on został zabity. Tam jest jeden gość. Poczekamy sobie na niego, spokojnie. Widzę, że czołg jedzie. Oj. Granat, granat! Uciekamy, uciekamy, uciekamy. Uff, dobra. Że tutaj ten czołg straszliwie szaleje nam. Ja jestem technikiem, ogólnie to jest moja sprawa o to, żeby tutaj właśnie ten czołg nie grasował. No ale kurde! Rusza się strasznie szybko. Eee, tam go widzę. A zostawmy ten czołg, tutaj sobie pokampmy trochę. Targowisko teraz u nas prze... przejmują. Ej, dobra, trzeba zatrzymać ten czołg. Tak ogólnie rzecz biorąc, co nie? Uciekamy, uciekamy. Nie trafiłem go, to spieprzamy. Bo wtedy on będzie gdzieś tutaj. Kurde. Nie wiem, jak się tutaj dostać. To będzie gdzie, gdzieś prawdopodobnie tutaj. Nie, to nie tu. Aha, tutaj jest takie małe, fajne przejście.
Jest! Jest! Ach, ta precyzja, proszę państwa! Zabija! Staty dwa jeden, jest świetnie, proszę państwa. To jest ten niezniszczalny snajper. Ja wiem, że tutaj jesteście mędy jedne łyse pieprzone. Ho, ho. Dobry dzień. Okej. Ty szmoto! Ja wiedziałem, on tutaj kampił sobie. Ej, tu jest zajebista kampa, powiem wam. Aha. Świetnie. Tego miejsca jeszcze nie widziałem, a tyle... No, ale nie krótko gram w B F A. Ho, ho. Okej, to jest nasz. Zaczynamy powoli przejmować te punkty. Ale powiem wam, że teraz chyba nie mamy zbytnio dużych szans na wygranie, także na, na wygraną się nie nastawiam. Ale ogólnie mam dobre myśli, jeśli dobrze zagram. Auć, auć, auć. Krew, wszędzie krew! I lag! Proszę państwa, lag! Jak ja nienawidzę lagów, jeśli w ogóle w takim momencie. Ja widziałem go teraz na minimapie, że coś tam, ktoś tam łaził, proszę państwa. Ej, dobra, też spię sobie na tym gościu. Mam nadzieję, że ten gość jest dobrym gościem i... Hops. Znalazł sobie zajebistą kampę. A, dobra. Czy będę miał jakieś szanse, żeby zejść stąd? Nie no, ogólnie to jest tutaj to zejście. To zejście mi się nie podoba, bo to jest chyba tak, ta sama kampa przed chwilą, w której byłem. Tylko że... Przepraszam! Nie! <laughs> Nie, przepraszam cię, gościu. I'm sorry, I'm sorry. Nie, ja na serio nie chciałem. Po prostu widzę gościa. Jep! Jeszcze, zwłaszcza z tego powodu, że przed chwilą, no, e, widziałem tam innego gościa, który mnie zabił. No to kurczę. O nie, przepraszam cię. Łączymy się w bólu i nadziei. Ej, dobra, nawet teraz się spoko, ustabilizowały F P S-y. Nie jest, nie jest świetnie, ale można nawet grać. Możemy się cieszyć tą grą! Kno, kno! Eee. Boże święty, ludzie! Oh, strasznie się dzielę. Takie statystyki to są okropne po prostu. E, jest mi wstyd za mnie, po prostu, tyle wam powiem. Dobra, przenieśmy się na plac. Padnij!
Nic z nas nie bije, a, a jebniemy tam. Hops. Dobra. Jest okej, jest okej, jak na razie przynajmniej. Czołgajmy się. Puszka coli. Gul, gul, gul. Nie, co to jest? Zobaczmy. Eee, Doktor Peter? O, whatever. Nie, dobra, tutaj nasz B M P. Mogę wejść? Jest! Mogę wejść! Tu, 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 tu. E, nie, dobra, to nie jest żaden przeciwnik, to nawet nie był człowiek. To był słup. Ale ja słupów się boję, odkąd walnąłem czołem w nie. Dobrze, jesteśmy na targowisku. Szukamy przeciwników. Oni lubią tutaj kampić, proszę państwa, asysta z przygwożdżeniem. Jest! Mówiłem, że oni tu bardzo... O kurde, o kurde, o kurde. Wycofaj się, wycofaj się, B M P! Chociaż nie, my powinniśmy dać radę. A nie, bo to w ogóle... <laughs> Samobójstwo. <laughs> Ej, to było dziwne, straszliwie dziwne. Samobójstwo popełniłem. Ale mam asystę. Tak, bo uderzyłem R P G. Wow, co to czarno-białe tak się zrobiło? Okej. Okay. Whatever, wbijamy na plac i kusimy dalej. Przynajmniej padamy dalej. Tak! Dobrze. Dobrze. Grenades! Aaaa! Uff! Gościu mi chyba uratował dupę. Tak, gość mi uratował dupę. Świetnie. Jeszcze apteczkę miałem i to dlatego przeżyłem. Boże, jaka ta gra jest świetna, piękna i po prostu... No... Uwielbiam ją. Za to właśnie takie też zgranie. Ej, gościu, nie wbijaj mi się przed celownik. O, widzicie? Wyczaiłem go. Haha. Dobra, lecą punkty. Tam ktoś go uzdrowił, więc... Co za ciule! Aaaa, grenades! Przeładujmy sobie, bo tam może, mogą się dziać rzeczy straszne. Dobra. Nie! O nie, gość tam padł. Ouch, ouch, ouch. Ja sobie tak myślę, że może zmienimy teraz e, miejsce naszego stacjonowania. Czy da się ich jakoś zejść od tyłu? Nie, to, to jest wielki bazar. Tak się ta mapa chyba nazywa.
Tutaj widziałem kogoś chyba na minimapie. Dobra, tak czy siak jest tutaj mój. Wow, za nami! Za nami padł mój gościu. Jest nas dość dużo tutaj. A więc to nie jest operacja Metro, tak jak powiedziałem tu na początku. Jest to Wielki Bazar. Ta moja znienawidzona mapa, no ale może znienawidzona z tego względu, że właśnie ja nie umiałem grać na niej. Teraz nieco bardziej ją poznałem i ogólnie coraz fajniej mi się zaczyna grać w tego B F a. Wiecie, jak zaczyna się zabijać coraz więcej ludzi i w ogóle zaczyna iść, to wtedy się jakoś tak bardziej lubi tą grę. Jak zaczynasz padać i sobie nie radzisz z przeciwnikami, to wtedy jakoś tak ta gra cię zaczyna odpychać, bo po prostu nie umiesz w nią grać. Jest, zabicie, zabicie, jestem cudowny. Ej, dobra, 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 tutaj lagi mnie zaczynają łapać. Granat! W takich momentach powinniśmy chyba paść, prawda? Bo wtedy tak jakby odłamki w nas nie lecą. O ja pierdolę, ja pierdolę, ja pierdolę! Przeżyjemy! Uff. Świetnie zgranie po prostu. Ło. O ja pierdolę! Zginiemy! Wiedziałem, ja to wiedziałem, no bo kurde. Granat po prostu prosto na ryj. Nie, damy radę, damy radę, damy radę. E, aleja, aleja, tak, bo tutaj coś się zaczyna dziać. Widzę, że tam e, najwięcej naszych jest. Um, ciekawe, czy da się przerzucić tam nad nimi. Nie próbowałem tego, zresztą spróbuję sobie. A co mi tam? Okej. Jakby to zadziałało i nagle teraz zdobyłbym kilka killi. Jeps. Dobra. Biją w nas.
Zbliża się do was transporter wroga. Odbiór.
Tutaj chyba. Zaczął nas gość bić. Nie, nie, nie. To nie tu, a więc... Tak czy siak, zaczynałem dostawać jakieś obrażenia od gości. Dobra. Ho! Mściciel. O, jak gość tutaj pocisnął ich. Ła, straszliwie, masakrycznie. Ja jeszcze zrypałem sprawę, że go nie zabiłem tak wcześnie. O, cokolwiek. Musimy stać tutaj, kampić i nie przepuścić nikogo, kto jest w stanie tutaj dojść. Z tamtej strony mogą nas wziąć.
Ogólnie nie dbam o to, z której strony nam nas zabiliby, ale musimy przejąć parę punktów.
Cel został zneutralizowany. Odbiór.
A dobra, autostrada? Nie, to jest już zablokowane, także spróbuję ich od tej strony wziąć. Tak, wiecie, od tyłu, tak po murzyńsku.
Kontrolujemy wszystkie cele.
O, kontrolujemy wszystkie cele, zajebiście, super, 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 super.
Dobra robota, oby tak dalej.
Aha, bo tutaj są tylko trzy cele. Nie tak jak na przykład na tych większych mapkach jest ich pięć chyba. Pięć, nie wiem czy jest na którejś sześć, ale tak czy siak, wiecie, to jest więcej punktów do przyjęcia, ale też e, więcej jest graczy, dlatego łatwiej jest to utrzymać. Wbijmy się tutaj. Powolutku. Ludzie często nie mogą w nas trafić, ponieważ ja sobie założyłem latarkę taktyczną.
Uwaga, cel zneutralizowany.
A latarka taktyczna właśnie na Wielkim Bazarze zauważyłem, że bardzo dobrze się sprawuje.
Odbiór.
Są tutaj mniej więcej y, walki na krótki dystans. Już nas biją, dziwki, dziwki w nas biją! Uuu, skoczyłem po prostu prosto na gościa. No nie. Ech, dobrze. Ej, no nie jest tak źle. Mam więcej zabić niż e, zgonów. Także utrzymuję się. <gasps> Gość jest w, w B M P! Jest super. O? Jakiegoś przeciwnika. Widzę, że tutaj wyczuł gościu. Ej, to jest... A nie, to nie był nasz! Super, asysta z przygwożdżeniem.
Do wszystkich, cel zneutralizowany.
Aha.
Odbiór.
Ile mamy punkcików nabitych? tysiąc sto trzydzieści pięć, no niedużo.
Wrogi transport.
E, świetnie się teraz na tej mapie bawię! Ej no! To nie fair. Nie zdążyłem gościa zabić. Tam widziałem, że przebiega. O, dobra. Ja sobie tutaj wysiądę, nie, nie potrzebuję pod, dalej podwózki. U, ale fajna kampa. Nie! Gość mnie wypatrzył, widział, że ja tam jestem. No, kurde, szkoda. Bo akurat właśnie chciałem go zabić. Miał kolimator i miał dwójnik, dlatego sobie... Dlatego padł. No dobra, na plac teraz. Plac to będzie alternatywna opcja na to wszystko. Gość był gdzieś tutaj. A to jest głupie miejsce respawnu. Cholera.
Macie tam w pobliżu snajpera.
Snajpera mamy w pobliżu. Oj, oj, oj. No ja się wolę ze snajperem na tej mapie raczej nie spotkać. Nie dość, że nie miałbym szans, o kurde, jakie skrytki. Ten realizm jest po prostu taki świetny. Zapierający dech w piersiach.
Do wszystkich cel został zneutralizowany. Odbiór.
Okej. Niby przyjęliśmy wszystkie cele, ale nadal przegrywamy. Tam próbują chyba przejmować nam jeden punkt. Nie wiem, czy oddamy mu ten, im ten punkt, ale możemy wygrać. Tak czy siak możemy wygrać.
Uwaga! Kontrolujemy wszystkie cele. Dobra robota, panowie.
Dobra, znowu kontrolujemy wszystkie cele.
Tak trzymać. Odbiór.
Idziemy ich zabijać. Idziemy ich zabijać. No. Nie jestem na pierwszym miejscu, ale... Ho! Oni mają gdzieś tam respawn, prawda? Kiedyś pamiętam, grałem tak, że takich przygwoździliśmy, że praktycznie na respawnie im siedzieliśmy, a wtedy to już po prostu nie mieli szans. Wiecie, babie zakłada się homonto. Super. Super, super, super. Um. Tam gdzieś widziałem przeciwnika. Nie wiem, o ile to jest prawda. Ale i uderzymy tam sobie tak na spokojnie. Hop, siup, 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 siup. Nie ma mnie, nie ma mnie, nie ma mnie. Skikujamy. Dobra. Jakoś tak w zawalonych ruinach siedzę. Grenades! Nie zabiję swoich.
Dobra robota, oby tak dalej, a niedługo wrócimy do domu.
Tam chyba na górze jest jeden. Widziałem wskaźnik najpierw. Oj, B M P. Kurde! O, jest asysta. Czyli go trafiłem. Za nami ktoś próbuje nas... O, dobra, tam sobie chyba poradzili nasi z, na... z nimi. Oj, kurde, bo tutaj się zaczyna ich respawn, a oni stamtąd biją. Masakrycznie. Aaaa! Dobra, dobra, dobra. Spokojnie wejdź, wejdziemy, tak? Padniemy. I na spokojnie tutaj. Tam przebiegł jeden. Kurde, widzę, jaki ich tam jest. Tak mi perfidnie przebiegł. O, tam to, tam to się dzieje. Dobra. Pierwszy zabity.
Oj, padł, zanim go... O kurde, nie ruszamy się. Albo nie, pomożemy. Patrzcie. Giń szmato! No nie. Dobra. Musimy otrzymać za zniszczenie pojazdu. Jeszcze gościu gdzieś jest.
Dobra robota, panowie, tak trzymać.
Dobra. On chyba sobie poszedł, ależ to szczęście, że jeszcze mnie nie widzą. Nie! Kurde! Wygraliśmy? Wygraliśmy? Tak! Wygraliśmy! Dzięki za oglądanie tego odcinka. Do zobaczenia w następnym. Cześć!